Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj układ słoneczny od J K Brickworks. Ale jak to? Ale co? Będziesz pokazywał zestaw z instrukcji z Rebrickable? Nie, bo ten zestaw trafił do pudełek. Nie został wydany przez LEGO, tylko został wydany przez CaDę. CaDa często gości na moim kanale, bo uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, kiedy firma produkująca klocki zaprasza twórców powszechnie znanych i lubianych do współpracy i wydaje ich zestawy, albo po prostu zamawia u nich projekty. W każdym razie ten projekt J K Brickworks pojawił się chyba w dwa tysiące szesnastym roku, no i można było sobie kupić instrukcję i złożyć właśnie coś takiego. Nie wiem, czy w dokładnie identycznej formie, ale w tym momencie już nie trzeba kupować instrukcji i kupować oddzielnie elementów, tylko można sobie kupić taki oto zestaw. Tu jest osiemset sześćdziesiąt pięć klocków, kosztuje to sześćdziesiąt dolarów, ale nie powiem wam, ile trzeba zapłacić za podatek V A T i ewentualną opłatę celno-skarbową, z tego względu, że paczka przyjechała do mnie FedExem. A jak przyjeżdża FedExem, to jest ten problem, że ja dostaję paczkę, a na przykład po trzech tygodniach dostaję fakturę z informacją zalega pan z płatnością, bo nie dostałem jej wcześniej. Bo jak to przyjeżdża D H L-em czy U P S-em, to ogólnie rzecz biorąc nie ma problemu, bo dostaję wcześniej powiadomienie, dostaję nawet czasem fakturę na maila, mogę ją zapłacić, a tutaj płacę zawsze po terminie, więc nie wiem, ile tego będzie. Tak zakładając na chłopski rozum, to powinno być około siedemdziesiąt złotych V A T-u, a jeśli przyjdzie zapłacić też opłatę celno-skarbową, to pewnie trzeba dorzucić drugie siedemdziesiąt złotych. Raczej to przy tak małej paczce nie powinno się zdarzyć, więc możemy za- założyć taką cenę, że to sześćdziesiąt dolarów plus siedemdziesiąt złotych około pewnie V A T-u. Jak coś, to tam link wam wrzucam w opisie, jakbyście chcieli to kupić na stronie CaDy. Cały czas nie wiem, jak to wygląda z polską dystrybucją. Jak ktoś mnie pyta, gdzie kupować CaDę, to mówię, że albo na stronie CaDy, albo odsyłam was do niemieckich sklepów, bo po prostu wiem, że tam jest na pewno w stu procentach oficjalna dystrybucja. A jak to wygląda z tą polską, nie jestem do końca pewien. Ale dobra, otwórzmy sobie pudełko, a potem będziemy kręcić układem słonecznym niczym pszczółkami z Minecrafta. A, jeszcze zanim przejdziemy, jest jedna w ogóle taka fajna rzecz jeszcze teraz kadowska, że y, tutaj są takie klipsy i jak chcecie sobie na przykład ozdabiać coś klockami, to ja mam garstkę takich klipsów. Wow, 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 wow. Te klipsy są różnokolorowe, są na przykład białe, żółte, zielone, czerwone i są różne, bo są albo bez zawiasu kulkowego napina, albo są z zawiasem kulkowym. Możecie sobie tutaj coś przyczepić. A ja na przykład sobie mogę Demogorgona posadzić, a nie, nie posadzę sobie, tylko mogę go postawić co najwyżej. O, i tak sobie coś wpiąć, przyklipsić ewentualnie, nie wiem, na dokumenty to jest fajne. Tak jak sobie chcecie, nie wiem, o dotsami poozdabiać, to taką też nowość wprowadzono. I w takim stylowym woreczku nawet przyszło. I z kodem Q R. Sczytajcie, ciekawe co wyskoczy. No, a teraz już możemy oficjalnie przejść do otwierania pudełka.
No cóż, pudełko trochę ucierpiało, bo jechało z Chin, ale jeśli chodzi o wygląd, wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tutaj w ogóle zobaczcie, mamy ten napis Solar System, taki lekko gdzieś tam rozmazany. Mamy tutaj całą masę gwiazd, no a z przodu oczywiście widzimy chyba render, bo, bo zdecydowanie to nie jest zdjęcie tego modelu. osiemset sześćdziesiąt pięć elementów, no i tak to wygląda z tyłu. O, pudełko mi się obróciło. To jeszcze sobie zerkniemy na wymiary. trzydzieści trzy centymetry na dziewiętnaście i cztery dziesiąte centymetra. To jeszcze obrócimy. No i tak to wygląda z tej strony. Możecie zobaczyć, jak to wszystko się obraca, jak krąży. E, oczywiście po złożeniu będziemy testować, no ale ta jedna korbka rzeczywiście powoduje bardzo fajny ruch. No i tutaj jeszcze mamy te wszystkie wskaźniki. E, nie wygląda to na prawie tysiąc klocków. Można pomyśleć, że to jest tak pięćset klocków max, no ale cóż, otwórzmy w takim razie pudło, zerknijmy do środka. To jest w ogóle, szczerze mówiąc, dla mnie taki nietypowy model z Cady, z tego względu, że do tej pory składałem jakieś takie większe lub mniejsze pojazdy, najczęściej sterowane, a tutaj mamy coś nietypowego. No dobra, instrukcja została zapakowana wraz z naklejkami. Naklejki to wszystkie te takie tabliczki oczywiście, które odpowiadają za miesiące. No a jeśli chodzi o jakieś elementy luzem, to tutaj jeszcze mamy takiego baseplate'a szesnaście na szesnaście, no i troszeczkę worków z klockami. I jeśli chodzi o numerację, widzę tutaj dwójki, trójki, nie wiem, czy to nie wszystko. Chyba tak, chyba do trójki to jest ponumerowane. Zwróćcie też uwagę, bo w poprzednich filmach z zestawami z Cady też to pokazywałem, jak wygląda separator. On jest kompletnie inny niż separator z Lego. E, czy on jest przydatny? Szczerze mówiąc tak, ale jest nietypowy i używa się go nieco inaczej niż tego legowego. Strasznie to wszystko szumi, szeleści, ja po prostu idę składać i zaraz będziemy oglądać układ słoneczny. Zestaw złożony, już mogliście zobaczyć, jak wygląda z każdej strony oraz jak się kręci. I muszę przyznać, że to jest taki fajny kurzołap, taka ciekawostka, którą można postawić na półce, która jest funkcjonalna pod kątem tego, że kręcimy korbką i wprawiamy w ruch całą konstrukcję. Myślę, że on też bardzo fajnie może stać na przykład obok takiego statku w butelce z Ideas, bo jak najbardziej to są właśnie takie zestawy, które Nie służą do niczego więcej niż do patrzenia, jak ciekawie, interesująco albo i ładnie niektóre z nich wyglądają. Tutaj jeśli chodzi o ładność zestawu, to mam pewien zgrzyt, no ale ciężko jest schować tak duży mechanizm w jakąś obudowę, żeby to wyglądało sensownie, więc dzięki temu mamy połączenie estetyki, mowa tutaj o podstawce, z funkcjonalnością i tymi wszystkimi zębatkami. Jeśli chcemy mieć to wszystko na widoku, stety albo i niestety trzeba było wybrać taką drogę. No i jakby nie patrzeć, nie jest to jako taki układ słoneczny. Mamy tutaj po prostu Ziemię, Księżyc i Słońce. A też w międzyczasie, odkąd zestaw do mnie dojechał, a czas, kiedy go składałem i nagrywałem, troszeczkę się wydłużył. E, okazało się, że dopłata przyszła tylko za V A T, więc to było jakieś sto złotych z groszem. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o koszty. Nie było żadnej opłaty celno-skarbowej tym razem. No a co do samego wyglądu. Po pierwsze, mamy tutaj na podstawce umieszczone takie skosy z naklejkami. One oczywiście odpowiadają za nazwy miesięcy. W skrócie mamy ich dwanaście. Mamy też podstawkę, która rzeczywiście jest estetyczna, jest ładna i jeśli chodzi o wykończenie od spodu, jest ok. Co do samych planet, to też jest bardzo fajny patent na to, jak budować sobie różnej wielkości kule z klocków. I tutaj możecie też sobie podpatrzeć, czy ta Ziemia jest rzeczywiście do Ziemi podobna? Myślę, że tak. Słońce, no tutaj ewidentnie nie ma wątpliwości. Księżyc to jest po prostu taka szara kulka. No i tak też możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda z innych stron i zaraz pokażę Wam, jak to wszystko pracuje już w takim zwolnionym tempie, bo naprawdę tych zębatek jest tutaj cała masa. I też warto pamiętać, że przełożenie na te zębatki jest różne, no bo cała konstrukcja wykonuje ruch, który w teorii trwa rok. Oczywiście w teorii w sensie umownie. Mamy też oczywiście o wiele szybsze obroty i Ziemi, i Księżyca. Słońce obraca się dość powoli, a najwolniej obraca się właśnie ta wskazówka, która pokazuje nam, jak mija rok, w jakim, w jakiej części danego miesiąca jest ułożenie czy to naszej planety, czy Księżyca, czy też właśnie Słońca. No i w momencie, kiedy kręcimy sobie korbką w prawą stronę, to zobaczcie, jak te zębatki pracują. Żeby też nie było, że jestem gołosłowny, pokażę Wam w różnych miejscach. Tutaj to wygląda w ten sposób, tylko jak trzyma się to w powietrzu, to nieco słabiej widać i zobaczcie, że każda z nich kręci się w innym tempie. Mamy tutaj różne rozmiary zębatek, więc to przełożenie, tak jak mówiłem wcześniej, jest różne. Mamy tutaj też kolejne zębatki w tej podstawce, które też się kręcą. No i tutaj przede wszystkim myślę, że jest ich najwięcej i tutaj też to wszystko się rozkłada na kolejne elementy tego zestawu i Ziemia jest tak lekko pochylona. W momencie, kiedy sobie obracamy, no to zobaczcie, Ziemia się obraca bardzo, bardzo szybko. Ten Księżyc wokół Ziemi krąży też w dość szybkim tempie, no a zdecydowanie wolniej obraca się Słońce. O, właśnie odpięła mi się korbka, bo ona jest tylko osadzona na jednym akslu, więc tutaj trzeba delikatnie się z nią obchodzić. No i tak to wszystko pracuje w takim klasycznym, standardowym tempie. Naturalnie jak obraca się podstawka, to też obraca się ten wskaźnik miesięcy i tak to wszystko się prezentuje.
Czy zestaw zaprojektowany przez J K Brickworks i wydany przez CaDę jest godzien polecenia? Tutaj myślę, że opinie mogą być podzielone, bo niektórzy stwierdzą, hmm, ale w sumie po co to komu? Jest to tak, powiedziałbym, średnio estetyczne, ale z drugiej strony ta konstrukcja, która jeszcze jak była projektem, rzeczywiście zrobiła furorę i wzbudziła duże zainteresowanie z tego co pamiętam, choć było to kilka lat temu. A teraz każdy z Was może sobie właśnie tę konstrukcję postawić w domu bez konieczności kompletowania oddzielnie elementów. No i co do samej funkcjonalności, zestaw działa absolutnie bez zarzutu. Tutaj nic nie pstryka, tutaj nic nie przeskakuje, tutaj nic nie odpada. Jak najbardziej, jeśli chodzi o jakość i o wykonanie, jest bardzo dobrze, no ale już wielokrotnie przy okazji recenzji zestawów z CaDy o tym mówiłem, że co do jakości klocków ja zastrzeżeń nie mam. A jeśli chodzi o funkcjonalność, też tutaj wszystko działa jak należy i szczerze mówiąc jest to po prostu taka ciekawostka. Jeśli interesujecie się, e, właśnie takimi tematami kosmicznymi albo czujecie w sobie duszę Mikołaja Kopernika, to jak najbardziej możecie po ten zestaw sięgnąć i kręcić nieustannie korbką, patrzeć jak to wszystko się zmienia, bo naprawdę mechanizm jest bardzo fajny. Tyle, że jeśli nie zbieracie klocków, które ustawiacie na półce i nic się z nimi nie dzieje, to to po prostu nie jest to wybór dla was, ale jak najbardziej konstrukcję warto pochwalić. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!